Leszku, trzecie miejsce ostatecznie w twoim powrocie w polskim rajdzie Legend, ale chyba jednak czuję, że mogło być lepiej, gdyby trochę więcej jazdy, trochę więcej testowania.
Posłuchaj, prawda jest taka, że jak się siedzi 14 lat przed telewizorem i ogląda Motowizję, która jest fantastyczna, to jednak nie wpływa na koordynację ruchową i szybkość za kierownicą i wyczucie samochodu. Ja liczyłem się stąd z tym, że tu paru młodych mi naklepie. Dostałem samochód, za co jestem cholernie wdzięczny. Wspaniałą ekipę, która bardzo pracowała, bardzo się starała. Mieliśmy wiele przygód różnych, które nam się pojawiały. Też nie pracowali nigdy z kierowcą być może wymagającym, być może używającym sprzętu. Oni przeszli gehennę, im się należą brawa. Ja tylko starałem się dowieść to, co mogłem. Liczyłem na deszcz, bo przy tej mocy, którą mamy ostatecznie w tej chwili w samochodzie, deszcz mógł nam trochę poprawić jak gdyby skuteczność, bo ta moc do końca by, może złapalibyśmy trakcję. Ale czyż nie można być szczęśliwym? No zobacz, 14 lat nie siedziałem na asfalcie. Zrobiłem raptem 50 parę kilometrów testowych na dwóch odcinkach z różnymi przygodami technicznymi, nie moimi. Na prologu zesrało się wszystko, przepraszam, zepsuło się, pip, pip. Zepsuło się wszystko, co mogło, nawet deszcz nam spadł jeszcze na dodatek. Brak świateł, szyba, zacinające się wspomaganie. Ale zobaczcie, serwis przez noc. No i Kuzaj oczywiście, który spierdzielił robotę i <laughs> chciał urwać dwa koła, tylko je skrzywił. Serwis działał, pracował w pocie czoła, zrobili wszystko. Z tym zespołem jest przyszłość. I jeżeli dostaniemy 2 miesiące, to ten samochód może być tutaj najlepszy w stawce. Ale muszę być w tym, uczestniczyć, żeby przekazać te kilkadziesiąt lat swojego doświadczenia.
Artur Ośka daje radę na polskim rajdzie Legend. Ostatecznie jest podium dla ciebie, jest pierwsza trójka. Jesteś zadowolony z takiego wyniku, czy może jednak po cichu coś tam liczyłeś, że będzie wyżej?
Nie no, przyjechaliśmy tutaj z nastawieniem, żeby się bawić i nie przyjechaliśmy po wynik. Natomiast nie ukrywam, że po pierwszej pętli, patrząc na to, jak blisko była czołówka, postanowiliśmy też pojechać też tak szybko, po to, żeby dać też kibicom Mamy na razie tak naprawdę dwa typy kibiców. Tacy, co oczekują jazdy bokami, ale są tacy, którzy oczekują też czystej prędkości. I dla takich kibiców też pojechaliśmy drugą pętlę, żeby pokazać nasze te tempo, które dysponujemy. I myślę, że żeśmy sobie dzięki temu ten rajd fajnie wyważyli. No i awansujemy na drugie miejsce w generalce, wygrywamy swoją klasę, więc no jakby takie oklepane brałbym to w ciemno przed rajdem. No. Przy tej ilości zabawy, którą mieliśmy na pierwszej pętli, kończąc na takim miejscu. Mam świadomość też, że wynika z tego, że nie ma Jacka, nie ma paru innych chłopaków, ale no takie są rajdy, prawda?
Damian, gratulacje, wygrywasz w polskim rajdzie Legend. Wyjątkowe trasy, wyjątkowe samochody, wyjątkowi rywale także. Chyba musisz być dumny z tego osiągnięcia.
No wyjątkowy dzień. Nie... Dzisiaj rano jak wstałem, to nie myślałem o tym nawet, nie śniłem o tym. No, po prostu robiliśmy swoje. No jest, nie dowierzam tego całkiem. Jeszcze jest fantastycznie. No tutaj w ogóle ta cała impreza wspaniała, tyle publiczności tego wszystkiego i no, takie legendy, co były na starcie, legendarne odcinki. No i wygrać taki rajd, no to jest coś wyjątkowego. Jeszcze raz dziękuję.
To my dziękujemy.